Witam, szczęść Boże. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o trzech rodzajach ataków złego ducha, dokładnie ducha nieczystości pokusami. Czyli to ja wszystko, co opowiem, to jest na podstawie mojego doświadczenia, to jest wszystko to, co zauważyłem u siebie. Także tym się chcę podzielić z wami. A więc trzy takie rodzaje ataków złego ducha, czyli pierwszy, kiedy człowiek jest na drodze Kościoła lub nie jest, czyli jest wtedy letni, czyli obojętny na zło, czyli jedną nogą jest w Kościele, a drugą na tej złej drodze, czyli dokładnie podatny na tą złą drogę, to bym powiedział. Czyli ta obojętność właśnie jest tą taką przeszkodą, nie? Czyli tak może być. Wtedy przychodzi pokusa, dokładnie od ducha nieczystości, lecz człowiek nie wie, że to jest zły duch. Czyli tu jest to ważne, że nie wie się wtedy. On działa najczęściej w jego myślach, czy może jakieś przedstawiać obrazy erotyczne, jakaś namowa podszepty na jakieś filmiki internetowe, gazetki, szukanie jakiejś kobiety, jakiejś okazji. Przykładowo, to mówię już jako przykłady, ale tak on działa. Czyli zły duch nieczystości dokładnie jest schowany i łatwo mu zwieść człowieka. No i tu jest takie coś bardzo ważne, czyli to, co przeczytałem, że on jest schowany, czyli człowiek w tym momencie nawet nie pomyśli o tym, że jakaś myśl, która mu się pojawia po prostu, czy też jakiś obraz może być od tego złego ducha, tylko nawet o tym nie myśli, tylko to wszystko bierze jako swoje. I dlatego jest łatwo wtedy złemu zwodzić. Tutaj każdego jednego bym powiedział, kto nie wie po prostu, czyli jakby tych myśli nie rozróżnia i też no, nie wie o tym, że zły duch może właśnie w taki sposób działać. Czyli człowiek wtedy nie walczy, tylko tutaj też nie do końca może wejść w tą pokusę, ale jest wtedy łatwo temu złemu po prostu zwieść go. No też nie musi, to też zależy od osoby. Ale to jest pierwszy taki rodzaj ataku.
I teraz drugi. O co chodzi w tym drugim? Czyli człowiek na drodze Kościoła walczy. Czyli tu już jest to słowo, że walczy ze złem, kiedy mocno opowiada się za Bogiem dokładnie. Czyli tu potrzeba mocnego opowiedzenia się za Bogiem, żeby zacząć walczyć. Czyli walczy ze złem, kiedy mocno opowiada się za Bogiem. Wtedy nie jest obojętny, czyli to jest bardzo ważne. Tak jak tu wyżej powiedziałem, że jest obojętny, tak tu nie jest obojętny na zło. Nie jest obojętny na grzech. Czyli nie jest obojętny na grzechy i pokusy. Walka polega na tym, że wie się, że to jest zło, czyli że to jest złe po prostu. I się tego nie chce. Dlatego się walczy ze starymi przyzwyczajeniami. Czyli te stare przyzwyczajenia, to bym się odniósł do tego pierwszego tutaj rodzaju. Czy kiedy wchodził w to bardzo łatwo i nawet z chęcią, czy z ochotą. Czyli później już tutaj walczy z tymi starymi przyzwyczajeniami. I teraz jak walczy, w jaki sposób, czyli sakramenty Kościoła są umocnieniem dla każdego jednego, czyli trwanie przede wszystkim w sakramentach. Drugi to jest modlitwa, różaniec. Ja tutaj wymieniłem i odpychanie pokus, czyli na tym polega walka, czyli dokładnie ja nie chcę tego, ale no może być tak, że jestem jeszcze za słaby, żeby to całkowicie odepchnąć i upadam, ale nie chcę. Czyli to jest bardzo ważne, czyli kiedy się upada, wtedy się powstaje. W powstaniu pomaga różaniec, czyli to ja piszę też ze swojego doświadczenia i sakrament spowiedzi. No i trzeci taki rodzaj walki ze złym duchem nieczystości, czyli który napada człowieka obrazami i podnietami. Czyli tak dokładnie to wygląda. Obrazami i podnietami, czyli działa mocno na całe ciało. Podnietami, czyli to warto zapamiętać, które są bardzo silne i bardzo ciężkie do odparcia. W tej walce człowiek wie, że zły duch go napada. Czyli to jest ważne, że człowiek wie, że zły duch go napada i uderza bezpośrednio na jego ciało. Wie, że to nie jest żadne przyzwyczajenie, czy też uzależnienie. Czyli to jest też bardzo ważny punkt. Wie, że to nie jest żadne przyzwyczajenie, czy też uzależnienie, bo już się oduzależnił. Nawet jak był po prostu uzależniony od jakichś filmików erotycznych, czy tam od jakichś gazetek, to już jest oduzależniony. Czyli to jest tylko i wyłącznie napad na Nasze ciało dokładnie. Czyli to się wie, że to nie jest ani przyzwyczajenie, ani uzależnienie. Tylko napad przeciwnika. No i dalej, nie chce tego i walczy z tym, lecz często upada. Powstaje dzięki łasce Bożej. Czyli tu przytoczyłem drugi list, to jest do Koryntian 12:9. Lecz Pan mi powiedział, wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Czyli chodzi o to, że im człowiek tutaj więcej razy upada, czyli jest słaby, w tym momencie moc, czyli moc w nim się udoskonala, czyli staje się dokładnie mocniejszy. Czyli te słabości, to że sobie nie radzi z tym, powodują w nim właśnie to, że łaska Boża zaczyna mocniej działać w nim samym. Czyli dokładnie o to chodzi w tym po prostu cytacie i dzięki temu staje się mocniejszy i silniejszy właśnie na odpychanie, odpieranie, przeciwstawianie się pokusom. Czyli o to chodzi. I tu taki pierwszy punkcik. Służy to oczyszczeniu serca. Bo to, co ja zauważam, nie? Czyli służy to oczyszczeniu serca. Drugi punkcik. Człowiek upadając, czyli teraz co widzi po tych upadkach? Czyli po pierwsze, kiedy doświadczy się takiego upadku, czyli podczas tego ataku złego ducha, czyli kiedy się doświadczy tego upadku, jest się jakby w stanie takiej depresji, to można w cudzysłowie powiedzieć, ale to nie jest depresja. W stanie takiego jakby upokorzenia też, czyli wtedy te dwa stany po prostu no, są takim osłabieniem całkowitym umysłu i ciała do jakiegokolwiek działania, że tak powiem. Czyli te upadki są bardzo mocne. Dokładnie jakby ktoś uderzył rzeczywiście o ziemię i nie mógł powstać. Tak w cudzysłowie. Czyli tak wyglądają te upadki. Czyli tutaj człowiek upadając widzi, że on sam jest słaby i bez Boga nic nie jest w stanie zrobić. Czyli dokładnie nic nie jest w stanie zrobić bez Boga. Tu napisałem w pierwszym punkcie, że służy to oczyszczeniu serca. Czyli ja zostaję oczyszczany, dokładnie moje ja zostaje oczyszczane, czyli to, co powiedziałem w drugim punkcie. Człowiek upadając widzi, że on sam jest słaby i bez Boga nic nie jest w stanie zrobić. Czyli nic. Czyli to, co zostaje, to ja oczyszczane dokładnie.
Tak się wcześniej myśli, że ja mogę to, ja mogę tamto, ja sobie poradzę. No właśnie nie. Właśnie to ja zostaję oczyszczany z tego. Z tego takiego ja, czyli z tego takiego jakby wywyższania się trochę, można powiedzieć, albo liczenia na swoje siły, że ja mogę. Nie. Właśnie nie. Właśnie o to chodzi, że bez Boga nic nie jestem w stanie zrobić. No i dalej trzeci punkt. Czyli te upadki służą temu, aby nie wpaść w pychę i nie zacząć sobie przypisywać dzieł dokładnie, które Bóg czyni przez człowieka, lub wyczekiwać na oklaski od ludzi, czyli czy też pochwały. Człowiek jest tylko narzędziem w rękach Boga i to wtedy widać, właśnie tu bym powiedział, że dzięki tym upadkom widać to, że człowiek jest tylko narzędziem w rękach Boga i dlatego całą chwałę powinien oddawać Bogu. Właśnie te upadki dokładnie tego uczą. Czyli te upadki dokładnie tego uczą. Tu przeczytałem, że te upadki właśnie, aby nie wpaść w pychę, aby człowiek nie wpadł w pychę i nie zaczął sobie przypisywać dzieł, które Bóg czyni przez człowieka. Czyli to może być jakaś modlitwa z nałożeniem rąk, przykładowo uzdrowienie kogoś, to są wszystko, ale to są wszystko dzieła po prostu Boże. Czy też ewangelizacja, czy też prowadzenie jakiejś rekolekcji, to jest wszystko łaska Boża. To nie, to właśnie tu chodzi o to ja, czyli ja zostaję oczyszczane wtedy, że to nie ja, tylko Bóg, czyli dokładnie to ja zauważyłem. No i dalej przeczytam. Ta walka może trwać latami, lecz nie należy się poddawać. Należy trzymać się sakramentów Kościoła, bo one umacniają, i modlić się na różańcu i przeciwstawiać się tym atakom dokładnie. I kiedy przyjdzie łaska Boża, człowiek będzie na tyle silny, że przeciwstawi się złemu i te ataki ustaną. Czyli dokładnie tylko łaska Boża. I tutaj bym jeszcze dodał do tego, że no, tak jak tu piszę, że nie należy się poddawać, należy trzymać się sakramentów Kościoła, modlić się na różańcu i przeciwstawiać się tym atakom. Czyli kiedy się po prostu upadnie, to jakby warto spojrzeć na to, że nie, że się przegrało, tylko tak jak ja tu piszę, że należy się przeciwstawiać tym atakom, czyli należy popatrzeć na to, ile czasu ja się przeciwstawiałem. Czyli nawet jak się przeciwstawiałem 2 minuty, to warto popatrzeć na to, Że 2 minuty stałem na równych nogach, czyli 2 minuty przeciwstawiałem się temu złemu, czyli te 2 minuty to jest moja wygrana. Czyli w ten sposób, godzinę przykładowo, stałem na równych nogach, czyli godzinę wygrałem, dokładnie godzinę wygrałem, czyli jakby nie patrzeć na ten koniec, że przegrałem, no przegrałem, bo jestem słaby, upadłem, ale też starać się patrzeć tutaj na to, ile ja wygrałem, bo w tej walce też jest wygrana, czyli dokładnie przeciwstawienie się złemu. I tu chodzi o czas. Może to być nawet dzień, mogą to być 2 dni, to jest wszystko moja wygrana. To jest moja wygrana. Tu nie ma tylko mojej przegranej, tu jest też moja wygrana. Także myślę, że komuś dopomogę tym tematem. Z Panem Bogiem.